Dwa wozy strażackie, a tylko jeden ciasny garaż. Strażacy z O S P Zwanowice postanowili wziąć sprawę w swoje ręce i zorganizowali zbiórkę złomu.
No na tą chwilę wóz wchodzi, że tak powiem, na styk. Ledwo się mieścimy, chłopaki przebierają się przy samym samochodzie, ciasno jest, nie mamy zaplecza sanitarnego, no a mamy dwudziesty pierwszy wiek, więc no wypadałoby, aby to już poszło do przodu, abyśmy nasz drugi wóz stary, który, który mamy, chcielibyśmy, żeby został. Chcemy mieć mały chociaż wkład, yy, dać coś od siebie.
Mieszkańcy chętnie zaangażowali się w akcję i przy okazji sobotnich porządków przygotowali złom dla strażaków.
Akurat teraz zbierają złom na budowę remizy, więc dobry uczynek zrobi, jeśli to odda. Oczywiście, że trzeba pomóc. Strażacy no, wszędzie są potrzebni, dobrze działają. No także z korzyścią, z korzyścią jestem zadowolony, że w dobrym celu mogę oddać złom.
O S P Zwanowice liczy dwudziestu pięciu członków, którzy aktywnie działają, pomagając innym. W ubiegłym roku wygrali nowy wóz bojowy w bitwie o wozy.
Interesuję się strażą tak od dwóch lat, bo fajnie pomagać komuś i jakby mi by się coś, coś kiedyś stało, to też zawsze oni pomogą mi. To takie jest fajne, że ja mogę komuś pomagać i jakby nam coś się kiedyś stało, to też oni nam pomogą.
Koszt budowy nowej remizy to blisko milion złotych. Przed strażakami więc nie lada wyzwanie.
No, zgłaszają się chętnie, jest tego sporo. Dopiero zaczęliśmy, a nie wiem, o której skończymy. Chcemy objechać Zwanowice, Kruszynę, Kopanie i Prędocin, czyli te wioski, na których najczęściej jesteśmy wzywani do działań ratowniczo-gaśniczych.
Podczas pierwszej zbiórki udało się zebrać około dziesięciu ton złomu. Strażacy zapowiadają jednak, że to nie ostatnia taka akcja.